Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Widzący Inaczej. Dziś chciałbym pokazać program, który może być dobrze znany. Windows Media Player, bo to o nim będzie mowa. Jest programem do odtwarzania płyt i innych plików MP3 lub MP4, to w nim też otwiera nam się telefon, kiedy podłączymy go do komputera. I ja teraz do tego Windows Media Playera przejdę.
Uruchom przycisk kont uruchamiania Windows Media Player.
O właśnie, przechodzimy do Windows Media Playera.
Windows Media Player. Okienko nawigacji biblioteki drzewo. Poziom 1 Music 5 z 5.
I mamy parę list. Mamy music.
Lista od 2 listy od F Iron Mai
Tu chodzimy po listach.
Poziom 1 Iron Maiden.
Powiedzmy, że mnie interesuje tutaj ta lista, więc wcisnę tabulator.
Serwis bar selektor usług pasek narzędzi link przycisk podziału.
Mamy Bing,
Pomoc link B link B link B pomoc korzysta przeglądaj wszystkie link B.
ale zostajemy w Bingu, idziemy dalej tabem.
Windows okienko szczegółów lista.
Lista okienka szczegółów nam się pokazuje. Enter.
Pasek poleceń okienka listy pasek narzędzi. Zapisz listę przycisk Alt plus Z.
O właśnie, tutaj mamy coś takiego jak zapisz listę. Chodzi tutaj mniej więcej o to, że jeśli dodamy jakąś listę, to żeby móc sobie tą listę utworzyć, tutaj musimy kliknąć.
Prawy pasek narzędzi okienka listy pasek narzędzi opcje list.
Tak, tutaj są opcje listy. Tutaj możemy listę sobie jakoś edytować, dodawać utwory.
Tytuł listy Play History Back to.
Tytuł listy tutaj sobie wybieramy.
Lista teraz odtwarzanych lista.
Lista teraz odtwarzanych lista. Przejdźmy sobie do tej listy.
Szukaj suwak 0 z mark V grupa obróć ikonę metadany transport subwiew grupa shuffle grupa włącz kolejność losową przycisk Ctrl plus H.
Tak, tutaj jeśli byśmy nacisnęli Ctrl H lub Enter, to odtwarzamy listę w kolejności losowej.
Q. Repeat grupa włącz tryb powtarzania przycisk
No właśnie, włącz tryb powtarzania przycisk. Tryb powtarzania to jest tryb zapętlania, o nim mówiłem w odcinku którymś.
Transport button group grupa zatrzymaj przycisk niedostępne Ctrl plus otwórz przycisk Ctrl plus P.
No tu mamy zatrzymaj aplikację, odtwórz przycisk muzykę. Dobrze. To ja teraz przejdę na pulpit, wezmę MP3 i
Pasek zadań. Pul. I Windows I iTunes I iTunes I Iron Maiden Kill.
Właśnie, wejdę sobie w jakąś MP3.
Teraz.
Ściszę sobie tą MP3 troszkę i przejdziemy do biblioteki.
Szukaj suwak grupa. Przełącz do Windows.
Ok. I co będziemy mieli w tej MP3? Mamy po pierwsze
Serwis bar selektor usług pasek narzędzi.
to tutaj, co pokazywałem. Ale teraz z tej piosenki spróbuję sobie tą piosenkę dodać do listy jakiejś.
Okienko szczegółów lista.
Przejdę do okienka szczegółów.
Pasek poleceń okienka listy pasek narzędzi. Zapisz listę przycisk alt lub prawy pasek narzędzi.
Cofnę się.
Serwis bar selektor okienko nawigacji biblioteki drzewo.
No właśnie.
Lista od music 5 list listy F Rice Shop Iron Maiden. Kontekst do usuń zmienia dodaj do rozwijane D dodaj do menu otwórz listę O.
Iron Maiden.
Windows Media.
O, odtworzymy listę. I teraz
Iron Maiden Head Service bar selektor okienko szczegółów lista okienko selektor okienko pasek narzędzi.
Shift Tabem
Pasek okienko serwis bar pasek narzędzi opcji pole edycji wyszukiwania pasek narzędzi opcje wyszukiwania.
będziemy chodzić po... O właśnie. Mamy opcję wyszukiwania. Do czego te opcje wyszukiwania służą?
Kontekst menu jak mam szukać J.
Jak mam szukać? Gdybyśmy nie wiedzieli, jak sobie to wyszukiwanie otworzyć, to tutaj klikamy. I to jest wszystko.
Windows pasek narzędzi pomoc przycisk.
Pomoc, no to tutaj chyba nie trzeba nikomu tłumaczyć.
Okienko nawigacji biblioteki drzewo Iron Maiden Heavy Metal Service bar selektor usług pasek narzędzi link przycisk podziału.
Tu już byliśmy.
Okienko szczegółów lista. Pasek poleceń okienka listy pasek narzędzi. Zapisz listę przycisk alt plus Z.
I teraz utworzymy nową listę.
Spacja. Zapisz w polu edycji miejsca pole edycji zaznaczone lista odtwarzania bez tytułu.
Klikamy Enter. Dobra, nazwa.
Pusta oznaczono.
Niech to będzie test.
T E S T.
Nazwa listy.
Play history back to prawy pasek narzędzi okienka listy pasek narzędzi opcji kontekst menu.
Czekamy, cofamy się tutaj do opcji listy. Enterem.
Ukryj listę U. Ułóż sortu zapisz.
Zapiszemy tą listę.
Zapisywania jako dialog. Nazwa pliku. Lista zapis pasek zapisz. Potwierdzanie zapisywania jako tak. Nie.
O nie, dobra.
Zapisywania. Anuluj adres.
Zaraz sobie to naprawimy.
Format.
Musi już nam istnieć tutaj taka nazwa.
Widok. Listy od widok elementów lista. Nazwa 3. Widok elementów lista.
Więc nazwiemy tą listę.
Widok elementów lista. Biblioteki niezaznaczony linia 1 kolumn Windows Media Player.
Poczekajcie.
Prawy pasek narzędzi okienka list. Kontekst menu. Ukryj ułóż co zapisz listę.
Ja tu sobie zapiszę listę.
Nazwę ją.
W, I, D, Z, O, C, Y. Windows Media Player.
O właśnie, nazwę tą listę widzących.
Pul.
Teraz przejdę do widoku.
Menu start. Pole. W, W. List W. Programy grupa roz.
Poczekajcie.
Co? Pole wyszukiwania. Uruchom przycisk uruchamiania W, W, W.
Spróbujemy
Windows Media. Windows Media Player.
przejść do Windows Media Playera.
Okienko nawigacji bibliot serwice. Okienko nawigacji. Po. Test 2.
Spróbujemy sobie listę wybrać.
Widzący 1 z 5 po. Prawy 2. Serwi ok. Prawy tytuł lista szuk zma trans repea transport otwórz się. Niedostępne. Przycisk.
O! I utwór, który sobie na liście zapisaliśmy, nam się odtwarza. Teraz przejdę jeszcze raz
Pa. Urucham notyfikacja. Uruchamiania aplik w Windows. Windows Media Player.
do Windows Media Playera
Okienko na poziom 1 widzący 1 z content do usuń U.
i usuniemy tą listę.
Windows Media poka OK 3.
Klikamy OK.
Windows.
Lista została usunięta. Teraz Wam pokażę na przykładzie listy mojej jakiejś.
Poziom 1, poziom 1 test 1, poziom 0 listy odtwarza Iron Maiden.
Powiedzmy, że wywołamy listę.
Serwice, okien, pasek, prawy tytuł, lista, szuka, zmaku, repeat, group, tran, repeat, otwórz przycisk.
O. No, pierwszy kawałek na liście nam się załączył. Dobrze, więc to by było na tyle. Pozdrawiam. Trzymajcie się cieplutko, cześć.
AZ Screen.